Konnichiwa, bracia i siostry miecie, ja jestem Nedved, to jest Shadow Warrior? Tak, zgadliście, to jest Shadow Warrior, tak. Spotykamy się ponownie w kolejnym odcinku, drodzy bracia i siostry miecza. Tak, skończyliśmy tutaj, tak jak co niektórzy oglądają, co niektórzy nie, to wiedzą. Ci, co nie oglądają, to nie wiedzą. To właśnie, tego gościa się trochę przestraszyłem ostatnio. Postaramy się go zmartletować trochę. Co on wyrabia? Dobra, trochę butli dostał. Wyjmujemy mieczyk i jedziemy z koksem. O, jak ja lubię taką ilość FPS-ów. O. O, karma points dostałem. Mogę je rozdysponować? Mogę, jest chwila czasu. To sobie wejdziemy. To jest nie to. No, to chyba były skillsy, tak? Z tego co pamiętam. Skills mind. Dobra, nie. Czy on chla? Nie no, chlejuch jeden, no teraz będziemy chlać, kurna, na każdym rogu, kurna, sakę albo coś innego, nie wiem co tam w Japonii jeszcze piją. Uuu, oh fuck! To jest tak zwany... A gdzie to było? Tutaj, o jest. A, mam już serduszko, nie zwróciłem uwagi. Masz. Wziąłem następne? Chyba tak. Woohoo! Oh yeah! Wypad! Wypad, wypad, wypad! Wypad! Spadaj, gościu, będzie normalnie znowu na sushi przerobię. Hama, hela! No koleś wypadł, no! Karma! Come get some. Oh, fuck. A ja nie mam nic na tego gościa. Dobrze, że się odsłoniłeś, bardzo mi to pomogło, wiesz? Co mnie dziabiesz? Dobra, ja sobie muszę zrobić wypad, bo tutaj jest za wąsko. Au! On mnie bije. Składam reklamację. Co kurna się ładujesz? Pozwoliłem ci? Nie, to wypad. Idź na karmę dla kotów. Uuu, nie to. Też nie to. O, było, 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 wróć. A co ty zrobiłeś, ziom? Pozwoliłem ci? Nie. Ała! No. Mógłbyś tak łaskawie odpierniczyć się ode mnie? No ej, no strzelaj z tego, kurwa.
Ty trafiłeś? A ja w ogóle nie naciągnąłem tego. Kuszy. Dostał. Dostał. Prawda? Oh yeah.
Okay, that was terrible.
To było piękne. Dobra, to zrobimy tak. To jest apte... Co my jeszcze tu... Nie! Tylko nie oni znowu Nie! To chciałem. Nie wiem, czy ktoś zauważył, w poprzednim odcinku <laughs> przy walce z tymi właśnie kretynami zrobiłem cięcie. Nie wiem, czy ktoś zauważył. Tak pięknie mi wyszło to cięcie, że naprawdę prawie w ogóle go nie widać. Naprawdę skończyła mi się amunicja. Do rewolweru nawet. Ja piskam. Co my tu jeszcze mamy? A może shotgun się nada w końcu. Oh yeah. Tylko muszę dość blisko podejść, bo wiadomo, jak to shotgun. Dupa. Mógłbyś przestać do mnie strzelać? Dziękuję. Okej.
They paint this picture of the Whisperer everywhere.
Apteczka. Co?
It seems upset.
No spadać.
Let's just find her and get out of here.
Ta, spadamy stąd. No tak. Key Crystals muszę sobie wziąć. Mam, to było. Yeah, powers. Oh yeah. Czas na upgrade. Healing. To już mamy, to już mamy. To już mamy, to już mamy. Wow, mamy cały healing. Także no, spoko, spoko. Dobrze wiedzieć. Nie, na. Protection Shockwave. Z tego rzadko korzystam, to nie wiem, czy się opłaca. To nie wiem, co to jest ten flux nadal. Dobra, masz to. Wow. Coraz piękniejszy tatuaż mamy na całym ciele. Guziczek! A nie, wajcha. What the fuck? Myślałem, że guziczek wciśniesz. A, tutaj sobie wajchy wcisnął. Uuu, no, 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 no. Czy mamy jakąś amunicję? U, wróć. Okej. Już? Powybuchowało wszystko? Wolałem to wybuchnąć, żeby to. Uuu, następna broń. Jak miło.
Flamethrower. Always wanted one of these.
Flamethrower. O, będziemy przypiekać.
Ooh, flamey.
Oh yeah. Naprawdę ta gra mnie coraz bardziej zaskakuje. Myślałem, że już nie dostaniemy żadnej broni. A to proszę bardzo, jeszcze flamethrower. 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 Ale i tak z katan najczęściej <laughs> korzystam, także jest spoko. Tak, no co, to naprawdę nie domyśliłem się sam. A jak myślicie, dojdzie? Zobaczymy, jak długo będzie trwał ten odcinek. No, czy tam coś się ruszyło? Czy mi się zdawało? Nie wiem. Musimy zakręcić gaz, z tego co widzę. Światło mnie denerwuje, tak prosto w oczy.
Ludzie! No to coś nowego. O, mam 120 życia, wow. Nie trafiłem. Ale teraz trafiłem. <laughs> Jest tam ktoś jeszcze? Jest. Dawno ludzi nie było. A, nie mogę trafić. Dostał. Jeszcze któryś? Dobra, dostał. Ale ta kusza jest dobra na ludzi. Haha! Nie wiem, co rzuciło, ale wolę się cofnąć. Granat. A, granat to co możesz wsadzić, wiesz gdzie? Zaraz ci pokażę gdzie. Tu. What the fuck, jakim cudem ja go nie trafiłem? No what? Będę musiał zobaczyć na nagraniu, jak ja go nie trafiłem. Masz. Coś ty taki przybity. <laughs> Gościu, coś ty taki przybity. Gdzieś tu jest jakiś No tu jesteś. Dzień dobry. <laughs> Mayday. Mayday to chyba ten. Się ten. Jak w samolocie albo gdzieś tam.
Come for the shootout, stay for the sword fight.
Spoko, mamy 101, 101 życia, to znaczy mamy tam więcej niż 101. No ale cóż, zakręcimy kółeczko. Już? Prr, łatwizna. Pff, pff, o. A, dobrze.
Ciasteczko z wróżbą!
Dobra, amunicja też mi się przyda. Coś tu jeszcze świeci, kasa, dobrze.
Jeszcze tutaj obejrzymy jeszcze, jak już nie ma, no wiecie, wychodzimy stąd, nie?
<laughs> Co? Kasa. Aha, się zgadza, no. To jest full web. I gdzie to było teraz? Houston? O, chyba w tą stronę było zapis. Tak, w tą stronę. A to się nadal pali, maniek. Coś tam słyszę, coś niedobrego. O nie, tylko nie ten koleś. O, czekaj, przeładuj, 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 dobrze. Powiedz cheese. Ale nie ruszaj się! <laughs> O, fuck. Dostał. Dostał.
You used to be demon.
Nie dostał. Jak mi przykro. Taś, taś, taś do wujka Nedveda. To bolało, tak wiem. Wow, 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 wow. To mnie to tak tam napiernicza. I z czego? A nadal tylko do 80 możemy się uleczyć w ten sposób. Ale mamy apteczkę od tego tutaj. Nie wiem, czy to dobry pomysł tak z kataną tam włazić, dlatego zrobię to tak.
A, luzik, aha, nie mam jak przeładować. Spoko. Czy ja się poparzyłem parą? What the fuck? Nie wiedziałem, że taką... No loś. Mam rewolwer? Nie mam. Posikałem na niego i dobra. Uuu, co my tu mamy? To jest woda, czy to jest ściek? Dobre pytanie, Nedved, ale chyba musimy tutaj iść. A, myślałem, że tak... O, no się jeszcze poszłem w złą stronę, tak. Jestem fantastyczny. Łapka w górę za fantastyczność Nedveda. Dobra. Co my tu mamy? Co? A, to są te. Te, jak one mają? Te bliźniaczki. Już się słychać. Gdzieś tu są blisko. O? Halo? Jest tu kto? Kto? O kurna beczki. A, są. Nie zauważyłem ich w ogóle, że tam stoją. Cześć dziewczyny. <laughs> Jestem Nedved, a to jest Shadow Warrior. <laughs> No chodźcie, chodźcie.
Well, if it isn't our own personal savior.
And he only left us stuck here for half our lives.
Sorry, ladies, I'm just a simple moisture farmer.
When Zilla told us you might cause a demonic invasion, we thought he was exaggerating.
Aha.
But really, Doc, we're quite impressed.
Wait, Zilla knew about the demons?
Ba, człowieku, teraz dopiero się skapnąłeś?
He said that if you had done your job, none of this would have happened.
Mizuyaki had his own army.
Excuses are unbecoming, love. The bottom line is, you were sent to get the Nobitsura Kage.
Co?
And like us, you failed.
<laughs> You ladies have a strange definition of failure.
O, fuck.
He's got it?
Curiouser and curiouser.
Whenever you two are finished, we should probably go unfail your mission.
Okay. We'll take the high ground and help you navigate to the Manticore.
External communications are down, but this should work within the perimeter.
Test 1, 2.
No, zwykły telefon.
Oh, look! You got one thing right.
Don't be sarcastic, my sweet. I liked you better when you were dumb and gorgeous.
I liked you better when you were dumb and gorgeous. I told you he was trouble.
You did, my dear. You did.
<laughs> No, no naprawdę, nasz bohater ma poczucie humoru czasami. No, jestem no, zszokowany. Uuu, 2000 jenów? Dobrze pamiętam, jeny były w Japonii? Czy coś takiego? Nie wiem. What the fuck is... A, flamethrower. Kurde, mówię, co to za amunicja? O, fuck, naprawdę. Wiecie co? Pozbędę się was.
Haha!
Take care of the
Widziałeś to? Beczki się zawsze przydadzą. Nie to, katanę chciałem. Ała, dostałem w nogę! Chodź tu. No. Przestań się turlać po tym wszystkim, kurna, daj się zabić. Wow. Gościu. No nie lataj, tylko na ziemię. No. O, żeś się napatoczył koleś. Serduszko, serduszko, serduszko. Caution, aha, czy tam nie wchodzić, tak? Nie no, muszę tam wejść chyba, nie? Danger. Danger to jest drugie moje imię, człowiek, nie ogarnę. Aha, mam latarkę. <laughs> Super zaawansowaną technologicznie. To co, mamy się wrócić chyba z tego co widzę. Bo tutaj wyskakiwały stąd demony. Tam później pójdziemy. Coś jest? Dobrze ja idę? Jak źle poszłem, to dajcie mi znać, nie? Na pewno mi dajcie znać, wy to mi zawsze dajecie znać. <laughs> Nie, chyba źle poszliśmy. Teraz się konkretnie wracamy, tam była jeszcze jedna droga. Tak, nic tu się nie dzieje. To idziemy w tamtą stronę. No. <laughs> Dobra, to jest na szczęście już jest wszędzie sucho. Pięknie, ładnie. Można wszędzie sobie przejść. Idziemy tędy. A, bo tu była woda i nie można było przejść. A, widzisz Nedved. Too late. Kawajcha. No jeszcze trochę się Nie no, żeś widział w jakim miejscu.
Zilla wants this thing. Enra wants this thing. This sword is, apparently, the hotness.
Reload.
I was into the sword before it was cool. You should move to Portland and start a band.
Okej. Znowu woda. No, ale dziwne. Mamy wodę. A jakoś, no, lagi są. Widać, to na pewno widać. Ale mniejsze niż zazwyczaj. No dziabnij go, no what the fuck, stoję tuż przy nim i kurna nie mogę go dziabnąć. Dobra, najpierw zajmiemy się tym kolesiem. A czy tymi dwoma kolesiami. What the fuck? No, to rozumiem.
Zilla wants this thing. Enra wants this thing. This sword is, apparently, the hotness.
No, to był kiepski pomysł.
I was into the sword before it was cool. You should move to Portland and start a band.
No, czy głowa demona będzie najlepsza na to, no ale dobra, niech będzie.
Tylko musisz się ruszać, Nedved. Bo jak się nie będziesz ruszał, to cię wszyscy zabiją, to będzie norma. No, już mnie ktoś tam... W międzyczasie będę się uleczał. O, dobry pomysł. A, bo te mnie atakują wybuchowe i dlatego umarłem. O, fuck, skończyło mi się. Retreat! Aha. Spoko. Dobra, jeden nie żyje. Teczka wzięta. Bierz głowę demona, bierz, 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 bierz. No bierz! No bierz! O Jezu! Nie w tą stronę. Dobra, tych się pozbędziemy. Najlepiej się pozbywać tych, co najbardziej są upierdliwi. W sumie demon jest najbardziej upierdliwy, ale to szczegół. Nie w tą stronę znowu. Masz za swoje. Nie wiem, czy trafię tą beczkę. Nie wiem, czy mi się udało. Chyba mi się udało, co? Uuu. Niepotrzebnie skakałem. Na, giń! Giń! Uciekaj! Uhu. Dobra, chyba uciekł. O, ale przywart. Chodź. Wiedziałem, że jesteś na hita, ziom. Wypadł. Dobra, jest git. Nie głowa, serduszko. O tak. Masz. Udław się. Co oni ze mną robią? Co mi tutaj się drze nad łbem? O nie! Naprawdę? Mam mało amunicji. Dobra, jeden dostał. <laughs> To już jest sukces. Drugi dostał. Trzeci dostał chyba. Co ja tutaj robię? Nie wiem, co ja robię. Nie wiem, po co on trzymał tą rękę tam. Nie wiem, może coś go boli albo coś. Może został trafiony. <gasps> Medic! <laughs> Ale kucwa. O, 6 amunicji, no to coś na pewno tym zrobię. Następna broń.
Ostał. Kurde, jak ja ich nie lubię. Ścierwojady latające. Wypad. Dobra, na szybciutko to zrobimy, bo nie chcę ładować tej kuszy, bo to trochę trwa. O, już, dziękuję.
Shooting demons is like shooting people, but without all the pesky moral dilemmas.
No bardzo zabawne, wiesz? Nie wiem, dobrze wziąłem? Nie, nie dobrze. Chciałem... O, tak. Pozbyć się tych głupeczek. Dobra, to już sama wybuchła z się. Jak creeper podchodzi do niego, to kibu. O, teczka. O, teraz to normalnie wypatruję. <laughs> Kurna, parę tych do tyłu chapterów to... <laughs> A po co mi ta apteczka wyrąbana?
What's this sword doing on a tanker anyway?
It's not actually a tanker. It's a deep-sea excavation unit.
That explains
I co, miałem to wyłączyć? To wszystko losie.
This ship retrieves things from the ocean floor.
The sword was on the bottom of the sea?
Oh, very bright. Chance.
Next. Spoko. Wracamy się, tak? Dobra. Jak ja mam się tu wrócić, jak tu nie ma schodów? Houston. O, no pewnie gdzieś otworzyłem drzwi, tylko nie jestem w stanie ogarnąć systemu i oczywiście znowu się zaraz zgubię. I w ogóle wszystko, że ten. Że coś, że ktoś, że w ogóle coś tu w ogóle się otworzyło. A? Się nic nie otworzyło, a nie, tu się otworzyło, dobra. Znalazłem! A, to była winda, okej. Jestem na tyle głupi, żeby nie zauważyć tego. Standard. Idealnie, ludzie, normalnie. Odcinek no chyba w miarę długi z tego co widzę, bo zacząłem, no powinien być dobrze. Ja jestem Nedved, to jest Shadow Warrior i zapraszam was bardzo gorąco serdecznie na następny odcinek Masakry i Krwi. Cześć, trzymajcie się, na razie.